Dobra, ładniej trochę. Gamma, trochę ciemniej, na sekundę. Ile mogę sobie zablokować? Do sześćdziesięciu klatek. Dobra, sobie zablokuję. Dobra. Od razu widać, że to chodzi słabiej. Dobra, nie. Grafika. Wolę to odblokować. Czy to będzie u was... Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, bo tutaj widzę, że... Zrobię sobie tak. Aha, trzeba menu. Dobra. Sorry panowie, ja sobie przechodzę.
This particular uniform should get you access through the staff entrance.
A, mogę, mogę sobie chować, to zaje fajnie.
Just act normal.
Ok.
Right, now for the tricky part.
Ej, tam chłop coś sobie je.
Start by locating your target.
Idziemy do niego.
Intel suggests he's around the bar area.
Siabyku. Co ja się będę?
You're in. Well done, Initiate.
Co ja się będę?
You have been compromised.
Co ja się będę?
Quickly, try and lose them and change your disguise.
Sorry panowie. Tak się właśnie robi misję w tej grze.
Your target is down. Now head calmly towards an exit.
Dobra. Dobra, to nie było zbyt brawurowe.
The red car marks your exfiltration point.
Mogę ci uciec?
Simply push the button and you're in the clear.
Ech, dobra, czyli jednak... Dobra, czyli już widzę, że w tej grze nie będzie czegoś w stylu... No, se mogę tak osę się, się rzucić, zabić. Czyli widzę, że bardzo szybko mnie, mnie tutaj, prawda, zlikwidują.
Welcome.
Dobra, czyli podejście drugie.
As previous tests have established, you exhibit an unusual level of enhanced sensory perception.
Zróbmy to, mam lepszy pomysł. Zróbmy to tak, kolega, kole, kolega, pokaż główkę. Ładną główkę miałeś, szkoda, że już jej nie masz. Dobra, jestem przebrany.
You put on his clothes. That's a first. Might just work, though. People do tend to see uniforms, not faces.
Teraz mam go tam zabić jak wcześniej. Tak, dobra.
Be cautious, though.
Fajnie, gdybym mógł sobie robić bez poradnika, bo jest...
Some people are more observant than others. Not bad, Initiate.
No tak, moi drodzy, jeśli kiedyś bym stworzył swoją grę, to ona by się opierała na tym, żeby rzucała po prostu na głęboką wodę, nie?
Right. They won't find him anytime soon.
Bez żadnego samouczka i tego typu rzeczy, ewentualnie kontrolki. Jeszcze robić jakimś menu. I to tyle, bo wszystko inne tak naprawdę będzie, będzie do was dyspozycji. Po prostu to jest pełna swawolka.
This particular uniform should get you access through the staff entrance.
Szczerze mówiąc, wolałbym, żeby ta gra mi dawała taką... No, no, no później to jeszcze jest trening, ale wolałbym mieć pełną dowolność moich działań.
Just act normal. Right. Now for the tricky part.
Dobra, jest sobie tutaj byczek.
Start by locating your target.
Czy nie mogę się na niego tak rzucić po prostu?
Intel suggests he's around the bar area.
Czy on pije?
You're in.
Alkoholik?
Well done, Initiate. That is your target, Mister Ritter.
Czekajcie.
Unfortunately, the place is crawling with witnesses. I suggest you follow him, see if you can't isolate him.
Młotek. Super. Kolega.
E, na przykład, nie rozumiem na przykład dlaczego, dlaczego ludzie mieliby nie zabijać przecież.
Okay.
Po co?
Unlike mechanics, the cabin crew is allowed upstairs access.
Po co nie zabijać, jak zabijesz i masz pewność, że nie wstanie?
I see what you're getting at.
Bo jak tak by ktoś trafił takim młotkiem w łeb, to chłop później by skumał, co to się dzieje.
Very unorthodox. I like it.
Czekajcie, sobie co obejrzeć ten statek.
Colors, the fabrics, the art.
Ten pokład. O, dobra, właśnie widziałem gdzieś zejście w dół. Tutaj może coś znajdę ciekawego. Przejdźmy się tak o. W sumie, no, powiem, moi drodzy, szczerze. Czy nam się gdzieś śpieszy? Chcę na tym odcinku przejść tylko trening. Nie chcę, że, że takie, że jakiekolwiek misje fabularne brać tutaj. Brać tutaj dzisiaj w dzisiejszym zgromadzeniu, a tutaj... O, gaśnica. I pan co mnie może... Nie wiem, co, co on mi może tak ogólnie. Jest coś ciekawego? Jakieś może coś ciekawego? Halo, coś ciekawego? O, jest coś ciekawego. Trutka... O, ej, czekajcie, bo on tam przecież na górze miał drinka, nie? Ej, pomysł życia, fuck you. Jak ja mam tędy wyjść? Jak ja mam wyjść, jak on tam mnie zamaskuje? Może ja wyjdę jakoś inaczej? O, dobra, wylazłem.
Go ahead.
Sorry, kolega.
Okay.
Dobrze, wejdźmy na górny pokład.
The target's private deck. Now we're getting somewhere. Ah, but according to intel, Ritter is another enforcer who picks his own cabin crew.
Chcę się na ten pokład premium, tak?
So tread carefully.
On tutaj gada, tak?
The target will spot you if you get too close.
Things are changing.
To eavesdrop on his conversation, try and find a way to blend in.
It's the universe's way of telling to get out of the game while you still can.
The sparrow cannot die.
You're not a superhero, Calvin.
Back already?
They don't exist.
Buddy, just look
Not with
Dobra, i teraz teraz się
better.
that attitude, they don't.
wtapiać, tak?
Chew your food, why don't you?
Blending in, I see. Well done, Initiate.
Dobra, ciekawe, błagam, napij się tego. Napij się tego ktoś. Ej, bo powiedz, że go tak mogę wykli-, zalikwidować, Boże, zalikwidować, zlikwidować. I fajnie by było. Dodawaj, kolega. Halo, kolega. Kolega, pójdziesz tam może? O, jest sobie jakiś ziomek wszedł inny.
Mister Norfolk, so good of you to fly down.
Wygląda tak bardzo amerykańsko. North Dog.
Can I offer you a drink?
Oh, no, thank you. No, uh, not before six.
Nie przed szóstą. Czemu nie przed szóstą?
My wife is very insistent about that.
No to może wraca samochodem?
My sympathies.
Czemu w ogóle nikomu nie przeszkadza to, że ja mam kod kreskowy na bani?
So, excellent timing. I just had the computer set up in my office. Shall we?
Yes, please, uh, lead the way.
Nice impression.
Napije, napije się ktoś tego, czy się nie napije?
If we win, you can fix me a drink. Anyway, sounds like Ritter is about to have a private meeting with the gentleman in white.
Serio? Nikt tego się tego nie napił?
This could be useful.
Dobra, to może chociaż do panienki zagadam. Halo, dzień dobry.
Oh, hey, watch it.
Dobra, możemy, może będę palił gumę. Jeszcze chciałem sprawdzić, co tam jest na górze ciekawego, bo tam jeszcze jest wyższe piętro.
Hello, sailor.
Wejdźmy tam, wyciągnijmy może można moje narzędzie mistrzów. No ewentualnie... Nie, ty mogę być, jeśli ktoś... Pan policjant porządku pilnuje. Garotą po szyi oberwuje. Ochrona jachtu, dobra. Co mi z tego, że zabiję osobę postronną? Co mi to robi za różnicę w życiu? A czy to jest teraz pięćdziesiąt osób, które mi mogą rozpoznać? To zaje fajnie, dobra. Przy nich nie ma... Jak go tutaj zobacz, prawda? Przy go tutaj walam na... Halo, co? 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 Jak? Gdzie? Kiedy? Co? Jak? Gdzie? Kiedy? Jeszcze raz? Jak zagrożę? Przecież to nikogo nie ma. Dobra, to ja może stąd zwieję jakoś inaczej.
You have been compromised.
Dobra. Przejrzane, fuck you.
Quickly, try and lose them and change your disguise.
Dobra, możesz zorganizować.
Bald guy. Oh, and that's right. He was in a security uniform.
Chowaj tą broń. Dobra, już mogę stąd wyjść? Sorry panowie, przepraszam, zabijanie jest złe. Nie lubię zabijać.
Most impressive.
People get what they pay for, Mister Norfolk.
Ludzie są to zapłacą, panie Norfolk, tak?
And you paid for the rest.
Get it together! Come on, get it together!
Here, I'll pull the files.
Ty kupiję sobie bon na kulkę w łeb.
Hey! Look at Deal with this guy! Please help me!
A ty bon na to w łeb. Dobra, zdychaj. Gdzieś tam dron z tyłu.
Your target is down. Now head calmly towards an exit.
Daj mi to. Dobra. Czy mogę się przebrać za tych panów? Dobra, za chwilę ktoś wejdzie.
We had any I D on the suspect?
Dobra, fuck, to czuję, to czuję, bo to na mojej mapce widziałem, co tam wchodził. Przepraszam panów.
The red car marks your exfiltration point. Simply push the button and you're in the clear.
No to, to dobra, no to fajnie ich tam zabili, widzę. Dobra, ja uciekłem idealnie.
Oh, that's okay.
Proszę pana, proszę państwa, ja tutaj wychodzę stąd.
Mister Norfolk, how are you?
Bo tam mi pokazuje, że tam, tam tędy mogę uciec. Z tego co wiem, jeszcze będzie jeden trening. Więc moi drodzy, zobacz, nie, nie wiem jak on będzie wyglądał, ale moi drodzy, widzimy się już w kolejnej sekcji treningu. Końcowym. To mam zabić jakiegoś Jaspera Knighta.
Did you print out the safety protocol for the jet?
Eh, it's on the clipboard.
Dobra.
Look, you really have to do this?
Gdzieś tam kminią.
We're putting a pasty faced egghead inside a Mach three fighter jet.
Możecie przemknąć.
Yeah, I kinda think we do.
Teraz jest jakaś możliwość. Co, moje, co, co mogę zrobić z możliwością?
Safety first and all that.
Możliwości. O, śledź.
Care which one of you does it, it's mandatory. Just take the box and get it done.
No dawaj, weź mi daj jakąś możliwość, byku. Oj, dobra, jest możliwość.
So, Jasper Knight is leaving Cuba on a Soviet fighter jet, but first he needs to test the jet's safety features.
Yy, tkałem się przez niebezpieczne. To pięć kubem w myśliwcu. Albo sprawdzić zabezpieczenia.
Huh.
Powiedzmy, że potraktowałem to katapulty.
Say you could somehow tamper with the ejector seat mechanism.
Dobra.
You could presumably get Knight to trigger his own demise.
Czy mam go tam zwabić?
Hmm, that might just work.
To mi się przynajmniej wydaje. Pokazuję go jako cel. Znaczy tak, mam zdobyć w sensie jego strój.
Might have a possible disturbance. Keep you posted.
Tylko problem polega na tym, że tutaj ktoś sobie to widział. Dobra, idź tam. No. Dobra, garota jednak jest naprawdę dobrym narzędziem. Nie wiem, co mi... Co, co robi to, że zabiję osobę postronną? Weźcie mi napiszcie w komentarzu. Tylko, że przy... wskaźnika. Okej, zostaw, nie chcę mi się tym bawić. Bartoli, moneta. Dobra, mam, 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 mam Bartoliego. To będzie moje nowe narzędzie morderstwa. Dobra, go. Coś tam muszę zrobić, widzę. Weźmy sobie jednak z tłumikiem, z tłumikiem mi się wydaje, że lepiej jest mordować z tłumikiem, bo mniej osób, które usłyszy.
Doesn't make sense. The man is like a sitting duck.
Dobra, tutaj widzę, że jest coś ciekawego. Dobra, go. Sprawdzę to na byczku. Dobra, idźmy tam teraz.
Really?
O, klucz francuski. Czyli widzę, że jesteś skurczybykiem, tak? Wiesz, jak kończą skurczybyki? Skurczybyczkowie. Dobra. Leżysz. Yy, dobra, jako że skręcanie karku takie jest trochę zbyt prostackie. Daj mi swój strój. Daj to, dobra, idziemy. Rzucamy. I idziemy dalej. Broni mnie schował. Dobra.
Okay, refueled and ready to take off.
Może weźmy ten klucz francuski, żeby się nie wtapiać.
Good work. Are we clear to go over the safety protocol?
Yeah, go ahead.
Żeby się wtopić w otoczenie, że niby idę coś tam naprawiać.
I disabled the ejector seat mechanism.
Good man.
Dobra, mogę sabotować mechanizm kawałek katapulty. Dobra, wykorzystałem możliwość.
Well done, Initiate. I dare say this is an accident waiting to happen.
Dobra, ciągle Dora mi ciągle tą broń ukrytą.
Anybody listen?
Gdzie jest pan Jasper Knight? Jasper Knight. Gdzie jesteś, Jasper Knight? <gasps> On tam jest solo! To jest moja okazja życia. Sorry, panie. Panie tutaj byku, ale no niestety nie. Idzie on tutaj? Idzie tutaj! Pan byczek. Dwóch teraz będzie, dobra. Czekajcie chwilę, bo to będzie, to, to dosłownie może być moja okazja życia na dwa ładne kile. Fuck, to nie będą dwa ładne kile, to będą trzy ładne kile. Zamknę drzwi? Dobra, nikt tutaj nie powinien nas usłyszeć. Panowie, bawiliście się kiedyś w ciubabkę?
Medic! Principal is hit!
Leżeć? Nie, tłumik, tłumik, tłumik.
Right, now to set the trap.
Dobra, raz.
The ejector seat mechanism has been disabled.
Moi drodzy, tak się właśnie robi czystą robotę.
You may need a tool to re-enable it.
Co prawda z za zabiciem ośmiu osób, ośmiu osób, trzech osób.
Target down. You did it. Now head towards an exit.
A do, dobra, już mi się nie chce przebierać. Dajcie tego fusila i palę gumę stąd. Ktoś może potem? Dobra, nie. Czy droga jest czysta? Nie, nie wiem, czy ja, czy ja miałem może, może coś zrobić z tym, ale tak naprawdę, no po, po co ja mam robić jakieś dodatkowe aktywności? Ja mogę przyjść, zabić i wyjść. O fuck you, to będzie ciężkie.
Do I know you? What the? Anyone know this man? What's his problem?
On jest podejrzliwy, można mnie za chwilę nasłać. Sorry, sorry, sorry.
Don't move.
Fuck, oni mnie rozpoznają wszyscy. Gdzie mam zwiać? Tam.
Stop right there.
No gdzie mam wiać? Czy muszę jakoś tak? Dobra, okej, panowie.
Shit, he's right there!
Fuck, oni mnie rozpoznali? Serio?
That guy is a spy. I had to shoot you for trying to trick me with that getup.
Jeszcze nikt do mnie nie strzela. Czy ja mogę jeszcze...
I got a bullet here that wants to say hi to your brain.
Jeszcze jest dla mnie nadzieja na opuszczenie tej placówki w ciszy i spokoju.
Whoa, that was gunshot. Let's do this, boys.
Sorry, panowie, czemu każdy mnie zna?
Over there!
Ja nie chcę robić teraz ran. Mogę wymówić teraz tego oficera K G B. Tak.
No sign of the target.
Tak będzie bezpieczniej.
Anyone have visual on the target? Move to better position.
Go for a headshot. Affirmative. Go.
Dobrze, lecimy konfrontację jest tylko.
I lost him. Damn it, he got away.
Na górę. Dobra, mam broń.
This is the day we've been waiting for.
Chodź, to chodź, to chodź, to chodź, to chodź, to chodź. Dobra, oficjalnie, oficjalnie chłopów już nieśmiertelny. Dobra, no i panowie, tak się właśnie wygrywa z klasą. Dobra, to będzie, moi drodzy, na tyle w tym odcinku.
Congratulations, Agent. You are cleared for field duty.
Widzimy się w kolejnym odcinku.